Ja tu zaczynam.
No a ja byłem o tutaj kawałek stąd, to tutaj to tak.
<laughs> Dobra, jesteśmy już.
Chodź.
Już dzień się zrobił w ciągu zaledwie dziesięciu minut. Nie chciało nam się już ten.
Ej.
Normalnie już nam się nie chciało czekać, już myśleliśmy, że ten dzień się nigdy nie zrobi.
Musisz się do mnie tepnąć.
Czekaj, bo zabijam krofy.
Nie możesz zabić krów, to jest więcej niż jedno. A za karę cię tepnę.
No, zabijecie skórę, akurat podnosiłem. Ty frajerze.
Patrz. Chodź. Tu będzie nasz dom. Tu będzie.
Gdzie?
Dokładnie tu.
Aha. Bardzo ładny teren, bardzo płaski.
No.
Dosłownie jak twoje koleżanki z klasy.
No.
To jest, jedno, jest aż taki płaski.
I więcej dirta, będę miał cały dom praktycznie.
Ale, ale nie bójcie się, Kuba lubi płaskie.
Tak.
O kurde, wydałem to je dane osobiste. A to, to już mo- może powiem, gdzie mieszkasz i tak dalej, i tak dalej, skoro już wszystko, wszystko wiedzą.
Osobiste dane. No. Tak, mieszkam w, w bloku na, przy ulicy Nowy Świat. <laughs>
Wiecie. Ty jesteś bezdomny.
No to mówię, że mieszkam. Ach, Eryk.
A ja mieszkam w Chinowie.
Nie, nie, nie.
W domku.
Tak.
Nie, że tutaj mieszkam na ulicy.
No. <laughs> No właśnie.
<laughs>
Zobacz, już dom jest prawie skończony. Chodź, możemy tam zakończyć pierwszy odcinek.
Jak śliczny, jak w poprzedniej serii.
Co?
Nie no, możemy w takim czymś mieszkać, tylko zamienimy to na deski.
Okej. Ja tu zaraz...
I tam, tam wykopiemy sobie pod ziemią jakieś kupę. Pozamieniamy wszystko na deski i będzie ładnie.
No.
O, nawet węgiel się znalazł.
No, widzisz. A tu mam rękę do węgla.
Ja też. Znalazłem przed tobą węgiel.
Właśnie nie, bo ja mam osiemnaście węgla.
A ja mam dwadzieścia jeden.
Kuźwa.
Mhm.
Yeah.
Skończyłeś nasz domek.
Oaza godna króla. To jest mój dom.
Król Jakub trzeci.
Tak. Czekaj. Nie no, nie będzie tak hardkorowo. Zrobię drzwi.
No a ja łopatę.
O. No to fajnie, że sobie wyszedłeś.
<laughs> Wyszedłem, kikło mnie. Latanie nie jest na tym serwerze.
No przecież nie, nie, nie. Eryk!
Co?
A jak możliwe jest, że latałeś?
O, znowu masz głowę. Mogę ci odwalić głowę?
Nie za bardzo.
A rękę?
Sprzeczałbym się z tym.
To może nogę. Czekaj, czemu latasz?
Auć.
A latałeś.
Nie latałem.
Latałeś.
Nie.
Latałeś.
A pokazać ci sztuczkę?
Nie.
Nie?
Nie, bo...
Możesz, no to możesz mi odrąbać yy, nogę.
A to się tylko mieczem. Ile masz serduszek, bo cię nie chcę zabić.
No, prawie wszystkie.
Nie trafiłem.
No też nie bij mnie już.
Jest! To leży twoja głowa. Znikła. Nie ma głowy.
Ja, zobacz, jest teraz pro. Zrobię sobie jedzenie.
Ile masz życia?
No tylko pięć serduszek.
To ci odwalę jeszcze rękę.
No dobra.
Oj, nie ruszaj się. Jep. <laughs> Nie masz ręki. Leżę na piecyku.
To super. Miam, miam, miam.
Mogę też, mogę też drugą. <laughs> Ile trwa nagranie, bo nie wiem, bo się zgubiłem.
Ej, dobra, nie no, kończmy.
Dlaczego?
Dlaczego? Ja nie wiem.
Trwa dziewięć minut.
A, co jeszcze? No, dobra. No, zabrakło mi jednego. Yeah. Teraz wszyscy zazdroszczą nam takiego domu. Hm. A ściany będą z kobla. Kobla, kobla.
Nie.
O. O.
Jak ja postawiłem te drzwi. O ile masz tego kobla?
Dwa.
O, i chcesz z niego robić ściany. Ja mam trzydzieści osiem desek, będzie lepiej.
O. To ja sobie wy... Ja sobie wezmę.
Leć.
No ale fajna latająca góra. I tamto drzewo wygląda trochę jak krzyż. Zobacz tak. Tu tak i tak. Pewnie wszyscy mają mnie za idiotę, że drzewo przypomina mi krzyż, ale to jest takie normalne zachowanie.
No. Jeżeli chodzi o ciebie, to tak.
Tak, o mnie tak.
On tak zawsze.
No.
Bardzo lubi drzewa, które są krzyżami.
Bo czy, przeczytałem sam Krzyżaków i wcale mama mi tego nie czytała.
Streść mi.
E, byli sobie te Zbyszko z Bogdańca i ten Maćko i poszli sobie, no nie wiem, na panienki sobie poszli, no i spotkali taką o mamuśkę i ten, ten ją ten, wiesz,
Chyba tytuł będzie Streszczenie krzyżacy.
tak. I ten Zbyszko ją ten teges i, i ona potem zmarła i, i on miał inną, no, no tak.
O, umarła, bo ją ten, ten, no.
I
Nie będziemy wymawiać żadnych brzydkich słów, bo filmik będzie plus osiemnaście.
I on potem spotkał Jagienkę i ją też ten teges i miał trójkę dzieci i nie zmarła.
Może lubi posuwać, co?
No.
<laughs>
Ułatwione zejście.
Daj mi ten kobla.
Nie mam kobla. A nie mam.
Wyjdź. Wykop trochę. Cztery potrzebuję.
No ja dam ci cztery. Równo cztery. Pająk! Bo chciał mi z- ten teges krowy. Nie, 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 nie.
Mm, zaraz kończymy.
Wiem.
Nagramy dwa odcinki pod rząd.
To pewnie tak. A ja zaraz zetnę drzewna trochę.
Chociaż i tak nie, tego nie wrzucę, bo mi się nie będzie chciało. Dobra, to kończymy.
Dobra.
Bo będzie za długie, nie, za długo będzie się wrzucało.
Okej, no to... Czekaj, podejdę do doktora. Bo musi mnie wyleczyć, bo nogi mi urwało i rękę. Dobra. To... Nie wiem.
E, mogę ci odwalić drugą rękę? Ile masz życia?
Nie wiem. Dużo, ale nie, nie, proszę, nie, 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 nie.
<laughs> Ja chcę drugą rękę.
Dobra. Au.
Nie trafiłem.
Au.
Kurde. Mogę jeszcze raz?
Możesz.
Kurde.
Nie bij mnie już!
<laughs> Dobra, to my się z wami żegnamy. Na razie i cześć.
No, pa, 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 pa.
Ała.
Ops. Okej.